Wersja polska Canal Plus. Tekst Grzegorz Basaj. Czytał Kacper Kaliszewski.
No znowu mamy problem, panie Zasada.
Na przypadek to wszystko nie wygląda.
Nieszczęścia chodzą parami.
Ale wszystkie dotyczą jednej pary, pana i Zasady.
W branży działam już od 25 lat.
Boża wola to teraz mój teren!
Coś mi się zdaje, panie Wieczny, że znowu będziemy musieli razem podziałać.
Premierowy odcinek drugiego sezonu serialu Minuta Ciszy. Dziś o 21:00. Oglądaj w Canal Plus Premium lub w serwisie Canal Plus.
Wypożyczalnia Curly's najlepsza w Pensylwanii, mówi Curly. Przesyłka do Tallahassee. Dokąd jedziecie? Tallahassee. Prowadzą to auto za was. To źle? Źle, jeśli znajdą towar. Kto mówi? Ktoś, kto chce $1 000 000. Szukacie dwóch dziwaków.
Premiera Canal Plus. Żegnajcie laleczki. Jutro o 21:00. Oglądaj w Canal Plus Premium lub w serwisie Canal Plus. Już miałem się poddać. Myślałem, że to koniec. Ale odkryłem w sobie siłę, o której nie wiedziałem. Oboje ją odkryliśmy. To nie jest Maine, prawda? Nie poddawajmy się. Nigdy. Premierowy odcinek trzeciego sezonu serialu The Walking Dead, Daryl Dixon. W poniedziałek o 22:00. Oglądaj w Canal Plus seriale lub w serwisie Canal Plus. Nie chcę, żebyś skończył jak twój ojciec. Pracuję nad tym, żeby się stąd wyrwać. Za odejście ponosi się konsekwencje. Jestem Shane i kręci mnie spinning. Nowe auto, nowy zespół. Kto siedzi za kółkiem? Ja. Biorę udział w zawodach. Premierowy odcinek serialu Spinners we wtorek o 20:00. Oglądaj w Canal Plus seriale lub w serwisie Canal Plus. Przegląd polskich filmów wyprodukowanych z udziałem Canal Plus. Na 30-lecie Canal Plus w Polsce.
To niech każdy z nas się zapyta, po co tu przyszliśmy? Jesteśmy po to, żeby sobie coś przypomnieć, coś ważnego. Przypomnieć i pamiętać o tym.
I w takich chwilach, jak dzisiejszy dzień, czuję, że jesteśmy jednością.
Wychowanek poprawczaka podszywający się pod księdza w nominowanym do Oscara Bożym Ciele. Gwiazda fitnessu w złotej klatce instagramowych lajków. Lis i mysz, dawni wrogowie, na wspólnej drodze w zaświatach. Obcość w swojskim krajobrazie polskiego osiedla. Nagrodzony w Wenecji Chleb i sól. 30 lat Canal Plus z polskim kinem. W piątkowe wieczory w Canal Plus Premium.
Program z napisami dla niedosłyszących oraz audiodeskrypcją.